Usiądźmy na krótką chwilę refleksji. Moi drodzy, nie wiemy, czy ujrzał niebo otwarte i Chrystusa siedzącego po prawicy Ojca, tak jak kamienowany Szczepan, patron dzisiejszego dnia, święty Wojciech. Zresztą o niebie otwartym i co można w nim zobaczyć, będziemy rozmawiać z księdzem proboszczem zaraz po tej mszy świętej w kolejnej katechezie dla dorosłych. Już teraz zapraszamy. Jedno wiemy o świętym Wojciechu, że był nieudacznikiem. Tak, ja wiem, że to może trochę zaskakujące, ale to jest taki dziwny święty, któremu właściwie w życiu nic się nie udało. W wieku zaledwie 27 lat został biskupem Pragi. 3 lata wcześniej niż pozwalał na to wiek kanoniczny. I 2 razy musiał uciekać z tej Pragi. Raz, bo chciał, a drugi raz, bo mu kazali. Za pierwszym razem, bo po 6 latach sprawowania urzędu biskupiego stwierdził, że no tak dalej być nie może, nie da rady nic zrobić. Pogaństwo się szerzyło, na ulicach były łapanki ludzi, których handlarze sprzedawali Arabom jako niewolników. Nikt go nie słuchał, więc zrezygnowany poszedł do papieża i powiedział, że on już nie chce być biskupem. Papież pokiwał głową, powiedział: chłopie, odpocznij sobie, a potem wróć. Wrócił. Ale wtedy znowu się porobiło. Rzucił klątwę na zabójców kobiety, którą pochwycono na cudzołóstwie, gdy schroniła się w kościele, gwałcąc prawo azylu, wyciągnięto na zewnątrz przed świątynią, zabito. Rzucił na nich klątwę biskupią, zaczęli grozić mu śmiercią. Zresztą wymordowali właściwie całą jego rodzinę i wtedy uciekł. Już nie miał po co wracać do Pragi. Papież powiedział: ostatecznie możesz iść gdzieś i głosić Ewangelię. I poszedł. Po drodze jeszcze wstąpił do swojego kolegi szkolnego, cesarza Ottona III, a potem ruszył na Gdańsk i w okolice Elbląga, do Prusów pogańskich. No i tam właśnie 22 kwietnia 997 roku, kiedy wszedł w bezpośredni kontakt i okazało się, że są kłopoty komunikacyjne, bo tłumacz jest niezbyt biegły, jakiś zdenerwowany Prus zdzielił go wiosłem w głowę czy w plecy. Tak dzisiaj pokazuje się świętego Wojciecha jako trzymającego nie tylko biskupi pastorał, ale także wiosło. A następnego dnia, 23 kwietnia, dzisiaj mamy dokładnie rocznicę tego wydarzenia, kiedy skończył odprawiać gdzieś w jakimś zagajniku mszę polową, Sikko, tak nazywał się kapłan pogański, pruski, wraz z innymi zatopił włócznie w jego sercu. I potem jeszcze 5 innych włóczni przeszyło jego ciało. Odcięto mu głowę, założono na pień, owinięto w całą ciało, głowę ktoś ukradł, zawiózł do Gniezna, a ciało książę Bolesław Chrobry, późniejszy król, wykupił na wagę złota.
Można powiedzieć, nic mu się nie udało. On nie założył żadnej szkoły, żadnej akademii. Niektórzy mówią, że dzięki niemu powstały jakieś klasztory benedyktyńskie po drodze, ale to chyba na pamiątkę tego, że tamtędy przechodził. Właściwie niczego w życiu nie dokonał, a jednak zasłużył na świętość. Jego śmierć okazała się mieć taki sam sens jak śmierć ziarna rzuconego w ziemię. Ziarno obumarło po to, żeby przynieść plon, żeby wyrosnął kłos. Tak stało się ze świętym Wojciechem. Żadnych dzieł duszpasterskich, żadnych budowli, żadnych kościołów, nic nie ufundował, nic nie zorganizował. Nic mu nie udało, nic się nie udało. Z wyjątkiem jednego, męczeństwa, tego obumarcia, z którego narodził się kłos wiary na naszych ziemiach, w naszym narodzie. To właśnie dlatego dzisiaj czcimy go jako świętego i widzimy w nim wzór, że nawet jeżeli w taki wymierny sposób policzalny niewiele nam się w życiu udaje, nawet jeżeli niewiele uda się zostawić po sobie, jakiegoś zbudowanego domu, jakiegoś widocznego, namacalnego przedsięwzięcia, to nasze poświęcenie, nasze obumarcie ma sens. Czas poświęcony, choć z naszego punktu widzenia stracony, życie ofiarowane przynosi plon, wcześniej czy później. Dla mnie żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk, pisał święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu. No właśnie te słowa się spełniły w życiu świętego Wojciecha i spełniają się także i unaoczniają w naszym życiu. Żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Amen.